Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Rozpoczynamy nowy rajd. E, tutaj będziemy jeździć w Uli, Ulu, czy w coś w tym stylu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Nasz Kamaz jest gotowy. Mamy tu cztery odcinki specjalne. E, każdy po około dziewięćdziesiąt kilometrów, więc takie dość krótkie, szybkie. Mam nadzieję, że tak też pójdzie nam to ten cały rajd, że będzie krótki, szybki, łatwy i przyjemny i bez problemu zdobędziemy pierwsze miejsce. I jak widzicie, osiemdziesiąt dziewięć kilometrów, dwadzieścia siedem checkpointów, więc to naprawdę wygląda dobrze. Zobaczymy jeszcze jak droga. Dobra, za, na jeden trzydzieści pięć jedziemy w prawo. Dobra, chyba pojechaliśmy. Górka, z górki bywa niebezpiecznie. Dobra, na piątce na dwieście pięć mamy jechać. dwieście pięć. dwieście. Ale dobra, teraz dwieście sześćdziesiąt trzy dopiero teraz e, będziemy mieć na dziewiątce, więc spokojnie, pomału powinniśmy zdążyć. Miniemy ten kamień, miniemy. Teraz jak za checkpointem w lewo na sto trzydzieści. O, czekajcie. To są kamienie. Ale strzeliłem z biegami, nie? No, ktoś ciekawy podjazd nam tu wymyślił. Dobra, wdrapałem się.
Okej, na dwadzieścia. Aha, tylko kilometry się nie zgadzają. A, ale tu musimy tak, dojechać do drogi, ten teraz dwadzieścia pięć zero jeden. Dobra, to będzie jakiś zjazd, to już na prawo pojadę. To jest chyba tutaj, tak jest. No, ciekawa górka do pokonania, niestety nie można powiedzieć, że zdałem ten egzamin z górką, raczej niekoniecznie. Nie poszło mi zbyt y, dobrze, ale zobaczymy, jak to się przełoży na cały ten odcinek. Mhm. Dobra, teraz tu w prawo. Coś zamuliła. E, a dopiero teraz odmuliła nam, roadbook nam odmulił. I na checkpoincie w lewo na siedemdziesiąt osiem. A, ale to jest droga. Oj, działa na. Niestety źle wszedłem w ten yy, zakręt. Dobra, i teraz zatrzymamy się lewej strony. O tutaj. Później jedziemy prawą stroną, znaczy nie wiem, prosto w sumie. Teraz skrajnie prawą na dwudziestce, a na checkpoincie skraca, skręcamy na sto dwadzieścia już poza trasę, oczywiście prosto, nie? No bo to nie mam jechać, nie mam się nie inaczej, tak lepiej, że tu prosto, nie jakiś tam ostry zakręt. Tam widziałem kamień, już spory, dwadzieścia trzy. Dobra, i w lewo siedemdziesiąt. Oj, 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 panie kolego, ślepy patrzę, co jest tu w tę tą dróżkę.
Dobra, osiemdziesiąt dwa. A, a tu będzie... O kurde, gdzie tu są kamienie. Tu był chyba wjazd. Jest, jest. Mamy go. O kurde, no cholera, a tym to ja jeszcze no nie grałem generalnie. Czekaj, nie, dwadzieścia. Cholera. Mieliśmy w ten. O właśnie. W prawo grzać, tylko checkpoint nie trafiłem. Teraz prosto i na checkpoincie będziemy kręcić w prawo. Spokojnie. Siedzi nam pięćset jeden mocno na ogonie. Nic nie poradzę. Nie wiem, czy zdołamy jeszcze uciec jej, ale raczej może być ciężko. Chociaż patrzcie. Schowała się. trzydzieści dwa. A i tu, tu wjeżdżamy w teren dziewięćdziesiątki. sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści siedem. Teraz na sto trzydzieści siedem dwa razy. Dalej na sto trzydzieści siedem. O kurde, przesadziłem. Dobra, ale dzięki niemu e, nie musieliśmy się za mocno cofać. Także go trochę e, wykorzystaliśmy i na dwudziestym ósmym checkpoincie lecimy w prawo na dwieście trzydzieści jeden, ale to nie jest już po torze. dwieście trzydzieści jeden.
dwieście trzydzieści dwa. A, to jest dziewięćdziesiąt jeszcze, no nie wierzę. Serio? sto dziewiętnaście metrów i mi nie zaliczyliście? Nie wierzę. Taki numer mi wywinąć przed samą metą, nie? Dobra, jedź panie, jedź na dwieście osiemnaście, bo krew mnie zaraz zaleje. Więc tamtego raczej nie rozgonimy. Mam nadzieję, że pierwsze miejsce. Chociaż może go wyprzedziliśmy na samym końcu. Dobra, dziewięć czterdzieści dziewięć, pierwsze miejsce mimo tego numeru w tej strefie z ograniczoną prędkością. Zobaczmy jak czasowo. O, zobaczcie. Pascal Debar dziesięć zero cztery. On dostał cztery minuty kary, ale generalnie to tak deptał nam po piętach. Zawodnik z numerem pięćset czternaście. A później to tak już około minuty. Dobra, tyle na dzisiaj. Słuchajcie, dziękuję wam ślicznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.